Jest błogo, że malutka śpi. Kuleczka. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie widać kuleczki nigdzie. Gdzie ona jest? Nie ma kuleczki. Ciekawe, gdzie jest. Jest kuleczka. O, jak płacze. Gdzie była? O, patrzcie. Spała, no bo przecież widać po niej. Po oczach widać, że spała. Malutka spała. Nie słyszała? O. Na słoneczko nie wychodzimy. No, kuleczka. <laughs> Ojejcie, jak mruczy. <laughs> Spała? Spała, kochaniutka. Spała? <laughs> Jejciu. Tak kocha? Kocha malutka, tak gada. Przeciąga się. Misio to zawsze pazurki zahacza o coś. A kuleczka? A kuleczka co robi? Kładzie się malutka, patrzcie. Za duże do zabawy. Oj, patrzcie, jaka śmieszna. Kuleczka. Kuleczka w słońcu. Słoneczna kuleczka.